Widząc taką grządkę, możemy się zachwycić. Ja też kiedyś się zachwycałam. Nie powiem, że ona jest brzydka, ale chodźmy do innej. Właśnie ta grządka dzisiaj zmobilizowała mnie do tego, żeby do Was ten film nagrać, a szczególnie do osób, które zaczynają ogródkowanie. Jeżeli chcecie założyć sobie ogród, grządki i zacząć uprawiać swoje własne jedzenie, zastanawiacie się na pewno, jak zrobić, jak sobie to zorganizować, jak przygotować grządki, czy to mają być podwyższone, czy na płasko, czy może jeszcze jakoś inaczej i tak dalej. Ja Wam powiem z mojego doświadczenia, bo kiedyś też przeglądałam internet, też oglądałam różne ogrody, patrzyłam, co mi się podoba, co mi się nie podoba. Ale z czasem, kiedy człowiek zaczyna ten ogród uprawiać, widzi coraz więcej i plusów, i minusów różnych rozwiązań i dochodzi do własnych wniosków i okazuje się, że czasem coś przestaje nam pasować, bo na przykład widzimy coś takiego po 3 latach. A jest to deska, która po prostu się rozpadła już w połowie i teraz powinnam tą deskę wymienić, no bo tutaj już będzie mi się ta ziemia wysypywała. No i co ja teraz zamierzam zrobić? Właśnie ze swojego doświadczenia skorzystam z rozsądku i powiem Wam, że już obramowań drewnianych robić nie będę w moim ogrodzie. Nie dlatego, że mi się nie podobają, bo ograniczają tutaj gleba, nie przesypuje się przez te obramowania. W miarę ładnie to wygląda. Troszeczkę ta gleba jest bardziej może nagrzana, ale to akurat dla mnie nie ma aż tak wielkiego znaczenia. Natomiast jest duży minus strat finansowych, no bo trzeba nowe deski kupować, duży minus strat, jeśli chodzi o nakład pracy, więc ja po prostu z tego typu obramowań rezygnuję. To, co mi się rozpada, to już niech się rozpadnie do końca. Ja sobie te deski potem przeznaczę już do innych celów, a tutaj po prostu obramowania zostawię bez desek na pewno. Jeżeli zgłosiłaby się do mnie firma, która by mi zaproponowała inne obramowania, na przykład betonowe, choć one też mają swoje i plusy, i minusy, bo wiadomo, że to nie jest tak naturalny materiał jak drewno. Ale dla osób, które na przykład są starsze, nie mogą się schylać, no to na pewno jest to dobre rozwiązanie, żeby ten ogród sobie uprawiać. I zachęcam te osoby właśnie, które mają problem z kręgosłupem, czy inne mają przeszkody, żeby jednak te obramowania sobie robić. Jeżeli chcecie robić sobie obramowania drewniane, no to na pewno pomyślałabym o tym, żeby te drewno od środka sobie zabezpieczyć jakąś folią, Żeby po prostu to drewno Wam tak szybko się nie psuło. Jeżeli chcecie betonowe, no to już macie ten problem z głowy, ale wiadomo, że koszta większe. To w zależności od tego, jakie duże ogrody macie, ile tych grządek potrzebujecie. Kolejna bardzo ważna rzecz. Pokażę Wam tutaj moją jedną część ogrodu. Spójrzcie tutaj sobie na ten teren. Ja mam tutaj 10 grządek, dość dużych, bo mają około 5 metrów długości i 1,5 szerokości. Dość duże. Ja to wszystko zrobiłam jednego roku, przed pierwszym sezonem, jak tutaj zakładałam ten ogród. Uważam, że po pierwsze chciałam za dużo na raz i to spowodowało, że nie przygotowałam sobie odpowiednio tego terenu, a teraz skutkuje mi to tym, że mam dużo pielenia każdego roku, bo muszę wieloletnie chwasty bez przerwy usuwać i zajmuje mi to po prostu dużo czasu, czasem mnie to irytuje i nawet przestaje być ten ogród momentami radością taką, jaką powinien być. Więc jeżeli dopiero co planujecie zakładać swoje ogrody, to pamiętajcie o cierpliwości. Nawet jeżeli to będzie tylko jedna grządka w pierwszym roku, ale przygotowana bardzo dobrze, czyli po pierwsze teren odchwaszczony bardzo dokładnie, albo ręcznie odchwaszczamy, przekopujemy, usuwamy, zostawiamy potem jeszcze na jakieś 2-3 tygodnie, żeby nam te znowu chwasty, które pozostały, wybiły i znowu je usuwamy. Na razie mały kawałek w pierwszym roku. Skupcie się na tym, żeby ten mały kawałek dobrze te podłoże wypielęgnować, oczyścić. Jeżeli nie chcecie oczyszczać ręcznie, to nie róbcie tego, to co ja zrobiłam i wiele osób robi. Po prostu nie kładźcie kartonów na spód, na przykład 2, 3 warstw i wyobrażacie sobie, że załatwiliście chwasty, bo tak nie będzie. Kartony z czasem przegniją i wieloletnie chwasty, mocne, tak jak skrzyp, tak jak pesz, na nowo Wam odbiją. Ja mam to u siebie w ogrodzie i żałuję, że w takim tempie mi to wszystko, znaczy, <laughs> no nie żałuję, że mam dużo grządek, tylko żałuję, że po prostu nie mam przygotowanej tak dokładnie ziemi, bo to nie było możliwe w takim tempie to zrobić. Jaką ja metodę w tym momencie przyjmuję już po tych doświadczeniach? No oprócz tego, że muszę się narobić i co roku odchwaszczać, to w nowych miejscach, jak zakładam sobie grządki, najpierw wykładam sobie grubą folię, ale nie budowlaną, dlatego że budowlaną, kiedy kładłam po pierwszym roku, szła do wyrzucenia i to była grubsza folia, tak <laughs> Krowa od sąsiadów przeszła na tą folię, zdeptała mi, zrobiła dziury. Druga rzecz, cegły, które leżały na tej folii, żeby mi ją przygnieść tak do podłoża. Też pod wpływem wiatru zaczęła się ta folia rwać, więc odradzam, jeżeli już ja wybrałam sobie taką metodę, po prostu kupiłam grubą blandekę, już 2 lata tą blandekę używam i sobie tak przesuwam co 2 lata o kolejny kawałek, kolejny, tam gdzie planuję sobie nowe nasadzenia, czy grządki, czy jakieś krzewy posadzić. To pierwsza rzecz, wyduszam wszystko na 2 lata z kłączy, z tych korzeni właśnie chwastów wieloletnich. To jest podstawa, czyli cierpliwość i przygotowanie gleby. No i teraz możecie się zastanawiać, czy grządki podwyższone właśnie, czy wyżej, czy niżej, czy na płasko. Zależy, jaką macie glebę. Ja na przykład tutaj, w tym miejscu mam glebę piaszczystą. Wszystko mi przelatuje ta woda mig, mig. Ja mam tutaj nawadnianie kropelkowe, bo po prostu nie dałoby rady tutaj uprawiać bez dodatkowej wody. I tak naprawdę byłabym zadowolona z tego, gdybym zrobiła sobie taki wykop, powiedzmy na 25 cm w głąb. Wyrzuciła ten piasek, który mi tutaj nie zatrzymuje tej wody. Nasypałabym porządnego podłoża i uprawiałabym tutaj na płasko. To byłaby dla mnie najlepsza metoda na tym terenie. Więc trzeba się zastanowić, jaką macie glebę i wtedy czy podwyższać te grządki, czy uprawiać na płasko, jakie macie zdrowie, jaki materiał użyjecie, czy będzie Wam się chciało po 3 latach wymieniać te deski, czy beton, czy coś innego trwalszego. To już są takie kwestie do rozważenia, ale miejcie to na uwadze, że potem może Was to irytować, jeżeli zastosujecie coś tak na szybko rozwiązanie. Jednak ta naprawdę cierpliwość się opłaca. Tę grządkę ja już w tym roku pieliłam bardzo dokładnie widłami. Zobaczcie, co się dzieje. Ile perzu zostało. I teraz zamiast się skupić na czymś fajniejszym, na przygotowywaniu sobie rozsad, jeszcze wysiewaniu i tak dalej, to ja teraz spędzam czas na tym, żeby to dopielić. I ja to wypielę, ale to i tak zacznie znowu odbijać. I tak kilka razy co najmniej w sezonie. Tyle czasu marnuję. Więc pamiętajcie, przygotowanie podłoża, odchwaszczenie jest podstawą. Zobaczcie tam dalej, mam szarą blandekę i to właśnie tą blandekę używam do tego, żeby najpierw te chwasty wydusić. Tam przez 2 lata, czy przez 3 lata uprawiałam truskawki. Zaraz Wam odsłonię.
Zobaczcie, co się dzieje tutaj pod tą folią. Folię położyłam jesienią zeszłego roku. Rosły tutaj truskawki. Co więcej, te truskawki rosły tutaj na agrotkaninie czarnej. I tylko przez te dziury zobaczcie, ile tutaj chwastów, ile tutaj jest perzu. To jest jedno wielkie perzowisko, chwastowisko. Kolejny dowód na to, nie było przygotowane tak jak trzeba, były kartony na słód, bo to jest naprawdę za mało. No i teraz po 3 latach uprawy wracam do tak naprawdę na start, do etapu początkowego, czyli to, co powinnam zrobić na początku. Przykryć tą glebę na 2 lata, naprawdę mówię Wam na 2 lata, nie na rok. Porządną folią, która nie będzie miała dziur. A swoją drogą, ile tutaj mrówek się teraz namnożyło. I cierpliwie niech to wszystko leży. Po 2 latach podziękujecie sobie za cierpliwość. Tutaj sytuacja jest dużo lepsza, dlatego że tutaj dogłębnie oczyszczałam teren pod tą grządkę, dlatego że tutaj przygotowywałam sobie cały plac, przekopywałam, oczyszczałam, wysiewałam trawę. No a wcześniej właśnie przygotowywałam sobie to miejsce. Naprawdę gruntownie było to wszystko przekopywane, bo też miałam w środku różne nieczystości, które musiałam z tej gleby usunąć. I w tym momencie mam tutaj jakieś chwasty jednoroczne, tak? Albo na przykład gwiazdnica, która gdzieś tam mi się wysieje. Usuwam to na bieżąco. Chyba że wyściółkuję porządnie, to wtedy tych chwastów tak nie mam. I mam spokój. Spokój. Tutaj mam drugą część mojego ogrodu, ale widzicie, tutaj już nie mam grządek podwyższonych. Tę część właśnie przygotowywałam sobie już trochę później, już nie chciałam tych desek używać. Chciałam też <coughs> mieć większy teren do uprawy arbuzów czy melonów. I to rozwiązanie dla mnie w tym momencie okazało się dużo lepsze. A tutaj właśnie jest ta gruba blandeka, którą sobie kładę na 2 lata i po 2 latach mogę sobie tą glebę spulchnić i wtedy przeznaczyć na uprawę. Deszczyk z lekka zaczął padać, więc zakończymy tutaj w szklarni. Więc jak widzicie, pośpiech nie jest dobrym doradcą w żadnej dziedzinie. Cierpliwość jest wskazana w każdej dziedzinie, więc tego Wam życzę. Cierpliwości, spokoju. Przypatrujcie się, oglądajcie różne kanały, obserwujcie, ale też bierzcie pod uwagę swoje możliwości, swoje zdrowie, swoje potrzeby. Nie życzę Wam też tego, żebyście poszli w taki pośpiech ogrodniczy, żebyście zatracili taką radość z upraw, bo będziecie widzieli, że jeszcze to ktoś uprawia, to czy tamto, że ktoś ma jeszcze większy ogród i będziecie mieli taką trochę pokusę, żeby jeszcze, jeszcze i jeszcze. A to wszystko nie tylko ma dawać nam pożywienie, Zdrowe, jakościowe, ale też ma dawać nam uspokojenie, zadowolenie, odskocznie, odprężenie. Więc bierzmy to wszystko pod uwagę i po prostu korzystajmy z błędów własnych, z błędów innych osób i mądrze ten swój ogród po prostu uprawiajmy. Powodzenia. Tylko dla tego zapachu warto sobie taką bazylię wysiać. O, piękna jest. Cudny zapaszek. A w szklarni ile mam stopni? 20 stopni ma gleba w szklarni. Gotowa do sadzenia. Ale jeszcze czekamy. Czekamy, bo jeszcze zimne noce przyjdą. Oglądam, czy ziemiórek nie ma. Ale powiem Wam, że w tym roku dopilnowałam, używałam już od samego początku oleju nim i mam zażegnany problem. Wszystko sobie tutaj ładnie radzi.